Dzień dobry. A właśnie z siłowni na siłownię. Będzie pani przeszkadzała, jak sobie tutaj małego szejka zrobię. Przepraszam bardzo, można tu palić w aucie? Ja sobie tylko okno tutaj uchylę, nie będzie problemu, nie? Przepraszam bardzo, może pan tutaj tak stanąć na chwilę? Tak na 15 minut sobie tylko wyskoczę po coś do sklepu. Przepraszam, mogłaby się pani tutaj zatrzymać na chwilę i zrobić mi mały zastrzyk posiadek witaminek. To są normalne witaminki, to nic takiego nie jest. Przepraszam bardzo, ma pani może z 5 stówek wydać? Dzień dobry, możemy tutaj w 6 osób jechać? Jedna osoba pojedzie w bagażniku, a jedna na kolanach. To mam nadzieję, że to nie będzie problem. No i wie pani, ja normalnie dzisiaj cały dzień w jednym bucie popylam, bo babka normalnie w sklepie mi jednego za małego sprzedała, nie? No to za...
40 zł wyszło.
Dobra, tutaj daję dwie dychy i nie ma tematu, się rozchodzimy. A tutaj kładę, do widzenia. Jezu, jakie mam gastro dzisiaj, przepraszam bardzo, ale ja muszę coś zjeść. Smak dzieciństwa, nie? Chce pani jednego? O. Potem odkurzysz. Ja ogólnie, proszę pani, jestem raperem. Uważam, że nawijam fajne kawałki. Zresztą puszczę pani beat i nawinę coś pod niego. Ej, yo, to jest mój rap. Jak z shotguna w łeb strzał. Rozrywa na kawałki i to nie są zwykłe żarty. Prośba, za chwilę mam występ w operze. Czy ja mógł pani w aucie poćwiczyć? Figaro, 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 mama, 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 ua. Dzień dobry. Przepraszam, dałoby radę tak troszeczkę szybciej, bo się spieszę. W ogóle co to jest za taksówka jakaś? To w ogóle nie jest taksówka, kobieto. Weź w ogóle idź do sklepu bułki sprzedawaj, bo do tego się nadaje. Weź ty mnie, kobieto, nie denerwuj lepiej, bo ręki nie cofnę. Generalnie jestem magikiem, znam super sztuczkę, naprawdę. Tutaj, pod jedną z tych folii jest gwóźdź. I teraz ja poproszę panią, żeby pani wyciągnęła rękę do mnie. Która folia? Która folia?
Ta niech będzie.
Okej, dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy.
Ała!
O kurwa, przebiłem ci rękę.
Co?
Przepraszam, ja naprawdę przebiłem ci rękę.
Ale mówił pan, że umie.
Robię to trzeci raz dopiero, no.
Och.
Jedziemy na pogotowie.